Wszyscy w trójkę odpadamy. Agata z Rolnika zaskoczyła swoją decyzją. Poznaliśmy decyzję Agaty z Rolnik szuka żony. Kandydatów. Mirek, Maciej i Irek nie ukrywali, że sami byli zaskoczeni takim obrotem spraw. Uczestnicy Rolnik szuka żony jedenaście odbyli rozmowy z kandydatami, a teraz przyszedł czas na podjęcie ważnych decyzji, kto zostaje dalej w programie, a kto jedzie do domu. Przypomnijmy, że Agata zaprosiła do tego etapu programu trzech mężczyzn, Ireneusza, Macieja i Mirosława. Jakie zatem było ich zdziwienie, kiedy rolniczka po rozmowach przyszła do nich z trzema słonecznikami, które, jak wiadomo, oznaczają pożegnanie z programem. Co dokładnie się wydarzyło? Sprawdźcie szczegóły. Rolnik szuka żony, zaskakująca decyzja Agaty. Po pierwszych randkach w jedenastej edycji Rolnik szuka żony przyszedł czas na przemyślenia i ważne decyzje rolników i rolniczek. Agata od początku nie ukrywała, że będzie bardzo wymagająca w stosunku do swoich kandydatów i po przeczytaniu listów zdecydowała się zaprosić na pierwsze randki tylko trzech panów, Ireneusza, Mirosława i Macieja. W rozmowie z Martą Manowską rolniczka na szczęście przyznała, że po pierwszych spotkaniach jest zadowolona z każdego z nich. Jakież zatem musiało być zdziwienie kandydatów Agaty, kiedy zobaczyli rolniczkę idącą w ich stronę z trzema słonecznikami. Jak wiadomo, wręczenie słonecznika oznacza powrót kandydata do domu. Panowie nie ukrywali, że byli pewni, iż wszyscy będą musieli pożegnać się z programem. Na szczęście szybko okazało się, że tym razem słonecznik oznacza przejście do kolejnego etapu programu. Agata zaskoczyła wszystkich i postanowiła symbolicznie wręczyć wszystkim swoim kandydatom po kwiatku, a następnie zaprosiła ich do wspólnych aktywności. Tam szybko okazało się, kto najbardziej przypadł jej do gustu. Agata nie miała też wątpliwości, kto jej zdaniem nie powinien znaleźć się na jej gospodarstwie. Rolniczka podczas wspólnych aktywności nie mogła znaleźć wspólnego języka z Maciejem.
sześćdziesięciopięcioletni kandydat praktycznie w ogóle z nią nie rozmawiał, dlatego decyzja Agaty mogła być tylko jedna.